A dzisiaj, słuchajcie, jeszcze dostawa w ostatni dzień kwietnia. Nadjeżdża piękny zestaw dwóch opryskiwaczy ciąganych. Campo 3200, 27 metrów i 21 metrów. Pod rolnictwo 4.0. Za chwilę zjeżdżamy maszynkami. Ten piękne popołudnie, czy tam wieczór. Bierzemy ciągnik i do roboty.
You show the lights that stop me, turn to stone. You shine it when I'm alone. And so I tell myself that I'll be strong. Dreaming when they're gone, 'cause they're calling, calling, calling me home. Calling, calling, calling home. You show the lights that stop me, turn to stone. You shine it when I'm alone.
I tak kończymy ostatni dzień kwietnia. Dwie sztuki Campo 3200 przy pięknym zachodzie słońca.